Czasami w życiu przychodzi moment, w którym orientujesz się, że od dawna stoisz w miejscu. Że chociaż masz marzenia, pragnienia i plany, to odkładasz je na później. A to później trwa miesiącami, czasem latami. Dzisiaj chcę z tobą porozmawiać o tym, jak przestać odkładać marzenia. Jak zacząć działać, jak odzyskać odwagę. Bo marzenia same się nie spełnią, ale spełniają się, kiedy zaczynasz dawać im szansę. Zacznijmy od najważniejszego. Odkładanie marzeń nie wynika z lenistwa. Najczęściej wynika ze strachu. Strachu przed oceną, przed porażką, przed tym, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy. Prawda jest taka, że najtrudniejszy w całym procesie jest tylko pierwszy krok. Nie droga, nie przeszkody. Pierwszy krok. Wyobraź sobie, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś rok temu zaczął działać. Gdybyś nie czekał na idealny moment. Gdybyś wtedy zrobił chociaż mały krok. To samo możesz pomyśleć o sobie za rok. Pytanie brzmi, co zrobisz dzisiaj? Chcę, żebyś zrozumiał jedno, nie potrzebujesz wielkich planów. Potrzebujesz konsekwencji. Małe kroki potrafią zmienić całe życie. Znam historię osoby, która marzyła o pisaniu książek. Przez lata powtarzała, że zacznie, kiedy będzie miała więcej czasu. Ten czas nigdy nie przyszedł. Aż pewnego dnia postanowiła pisać tylko pięć minut dziennie. Pięć minut. Po roku miała gotową całą książkę. Nie dlatego, że była wyjątkowa, ale dlatego, że zaczęła. Twoje marzenie może działać dokładnie tak samo. Nie wymagaj od siebie perfekcji. Wymagaj jedynie pojawienia się. Chcę, żebyś teraz zadał sobie jedno bardzo ważne pytanie. Co mogę zrobić dzisiaj, żeby być choć trochę bliżej mojego marzenia? Może to być coś naprawdę małego. Jedna wiadomość, jedna strona, jeden krok. Ale to będzie krok, którego nie zrobiłeś wczoraj. Kiedy przestajesz odkładać swoje marzenia, zaczynasz odzyskiwać siebie. Zaczynasz budować życie, które naprawdę chcesz żyć. Dlatego proszę cię o jedno. Po tym podcaście zrób małą rzecz, która cię przybliży. Jedną. Nie jutro. Dzisiaj. Bo jeśli nie zrobisz pierwszego kroku, za rok będziesz w tym samym miejscu. A rok i tak minie. Masz w sobie więcej siły niż myślisz. I nie musisz nikomu nic udowadniać. To twoje marzenia, twoja droga. Twoje życie. Dziękuję, że byłeś tutaj ze mną. I pamiętaj, marzenia same się nie spełniają. Ale spełniają się tym, którzy działają.